TVP, jak wiemy, zdobyte siłą, jest już zasilone przez odpowiednią ekipę, która miała łączyć, a nie dzielić. Nie bardzo to na łączenie wyglądało podczas jednego z programów w Neo TVP, prowadzonym przez Kamilę Biedrzycką. Pani redaktor ma specyficzny sposób prowadzenia programu. Znana jest z tego, że emocje nie zawsze ma na uwięzi, a i pokrzyczeć jej się zdarza. Widz zaś szybko może wyłapać odpowiednie sympatie. O klasie dziennikarza najbardziej świadczą sytuacje trudne, gdzie dziennikarz powinien szukać sposobu na ostudzenie emocji, zamiast je podgrzewać.
Nie no, po prostu hipokryta. Atakował OSP, a teraz mówi o współpracy.
Panie pośle, naprawdę zaraz będzie pan musiał opuścić studio, ale to nie o to chodzi.
No ale przepraszam, nie widzi pani tego? Cały rok atakował OSP.
Kultura dyskusji obowiązuje, panie pośle.
Jaka kultura dyskusji?
I
Panie pośle, jak pana nosi?
Kulturalnie atakował OSP?
naprawdę w tej chwili widzowie piszą, żeby pana więcej nie zapraszać, dlatego że pan uniemożliwia normalny odbiór i przebieg programu.
To proszę reagować na tą hipokryzję patowładzy.
Panie pośle,
Panie pośle,
Proszę reagować na to.
jak pana nosi, to niech pan jedzie do
ja będę reagować na to, co
Znaczy, ja rozumiem, pani
Głuchołaz i zrobi coś konstruktywnego.
uważam za stosowne i proszę mnie nie uczyć warsztatu dziennikarskiego.
redaktor, wydaje mi się, że to jest jednak jakiś lęk, który dostrzegam
Bardzo proszę.
Jaki lęk?
u pana posła Kowalskiego. To wynika z tego, co się dzieje z Funduszem Sprawiedliwości. Od stycznia prowadzone jest bardzo intensywne śledztwo. Zespół prokuratorów pod kierownictwem pani prokurator Kowalskiej
Lęk wy macie w oczach, bo będziecie rozliczeni za każdy dzień.
dokonuje, pojawiają się świadkowie koronni,
Za każdy dzień.
Panie pośle, pan
pojawiają się przesłuchania,
Za każdy dzień będzie rozliczony.
naprawdę chyba gra na to, żeby być
pojawiają się nowe
Za
wyproszonym z tego studia,
materiały,
każdy dzień będzie rozliczeni.
prawda?
pojawiają
Pan nie straszy, pan straszył OSP po prostu.
Panie
się konkretne zarzuty.
I dzisiaj ratują życie, zdrowie.
pośle, jeżeli jeszcze raz pan przerwie komukolwiek, to niestety będziemy musieli się
Mogę?
Ja chcę tylko jedną rzecz powiedzieć.
pożegnać.
Próbowali wyprowadzić pieniądze na Fundację Profeto, tego człowieka, który już po raz kolejny,
Bezczelny ksiądz Michał Olszewski jest wspaniałym polskim patriotą.
został przez sąd, uzyskał zgodę sądu na aresztowanie tymczasowe. Tam chodziło, pani redaktor, o 100 milionów złotych.
Dla kobiet, dla kobiet.
100 milionów wyprowadzone z Funduszu Sprawiedliwości
A dla kogo są te pieniądze? Dla
Dobrze, teraz...
to jest dokładnie 100 wozów strażackich.
kogo są te? Dla kogo?
Dobrze.
Dla kogo są te pieniądze?
Miejcie tą świadomość.
Dla kobiet maltretowanych.
Drodzy Państwo, stawiamy kropkę i teraz przechodzimy do
Gdzie jest ten ośrodek?
100 milionów dla tego
kolejnego. Jeżeli pan nie przerwa,
Bezczelny hipokryto, Kościół
więzie.
pośle, teraz stawiamy kropkę.
atakujesz, księdza Michała Olszewskiego. Emocje. Nie ma wojska, nie ma policji, a
Takie wytyczne.
Jak Państwo słyszą,
Platforma jest bezsilna.
Jakie masz emocje, ale to naprawdę my tutaj
sytuacja w studiu nie jest w stanie się uspokoić.
Próbujemy uspokoić pana posła, ale
potrafimy rozmawiać.
Panie pośle, bardzo przepraszam, ale musimy się pożegnać.
nie idzie.
Bo pan nawet poza anteną krzyczał na pozostałych, którzy prosili, żeby mogli się wypowiedzieć jakkolwiek.
Bardzo serdecznie dziękuję i gratuluję wszystkim, przede wszystkim OSP, że ratujecie życie i zdrowie. A wy, Platforma Obywatelska, za to, że atakowaliście OSP, Fundusz Sprawiedliwości, pozbawiliście ich wsparcia, zapłacicie za to, naprawdę zapłacicie.
Także przyłączamy się do tych wypowiedzi. Drodzy Państwo, przenosimy się w tej chwili do kwestii związanych.
Hipokryta, a hipokryta
Dziękuję, panie pośle.
Niech pan idzie ponosić jakieś worki z piaskiem.
Michał Szczerba zapłaci za każde zło, które zrobił OSP.
Pozdrawiamy pana. Proszę
Z Panem Bogiem.
Proszę spożytkować tą złą energię na coś dobrego.
spokojnie, bo w obecnej sytuacji.
Po to przejęliście nielegalnie
Ale może pan mi tu nie krzyczeć
Proszę nie podchodzić do nas.
TVP, aby taka propaganda była.
nad uchem. Tak, dobrze, dziękujemy. Czy możemy prosić kolegę, żeby...
Państwo Tuska nie działa, Nysa jest zalewana, Głuchołazy są pod wodą, a pani tu propagandę uprawia.
Dobrze, panie pośle, dziękujemy bardzo. Oczywiście, uprawiam propagandę, pozdrawiamy pana posła.
Coś strasznego.